Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.
Cześć wszystkim, Kris Rudolf, Telewizja Nowej Rzeczywistości. Dzisiaj znowu w lesie i tak przy okazji wyjąłem sobie kamerkę, żeby przekazać Wam kilka informacji dotyczących pewnych spraw, których widzę niezrozumienie między mną a moimi widzami. Może warto jednak to wyjaśnić w filmie i dla tych, którzy słuchają ze zrozumieniem, będzie sytuacja jaśniejsza i wyraźniejsza, bardziej zrozumiała. Często jak widzę, otrzymuję od Was wpisy, które komentują jakby wycinkowy fragment moich wypowiedzi, nie patrząc na cały kontekst. To zresztą często się dzieje nie tylko u mnie na kanale, ale ogólnie. No i tu warto zaznaczyć, żebyście jednak słuchali ze zrozumieniem. Ja w swoich programach nie zajmuję roli wyroczni, kogoś, kto wie lepiej i poucza innych. Jak często tytuł moich programów mówi, jest to mój punkt widzenia i tak właśnie należy to traktować. Wielokrotnie mówiłem, że każdy ma swój wszechświat i te wszechświaty się różnią i bardzo dobrze. No, różnimy się wszystkim. Płcią, kolorem skóry, różnymi opcjami, zapatrywaniami, upodobaniami. No, tego jest bardzo wiele. To widać zresztą w podzielonych dzisiaj rodzinach w Polsce, jak bardzo różnią się członkowie tej samej rodziny, najbliżsi, ojciec, matka, brat, siostra.
To już są olbrzymie podziały. To, że ja akurat pozwalam sobie opowiadać o różnych rzeczach tak jak to widzę, to nie znaczy, że uważam, iż połknąłem wszystkie patenty i będę was pouczał i naprawiał czy kierował. Niech każdy wyciąga z tych spraw, o których mówię, swoje wnioski albo nie wyciąga żadnych. I to tak będzie najlepiej. Jeśli te moje wypowiedzi w czymś się przydadzą, no to fajnie, to bardzo się cieszę. Opowiadam ostatnio o różnych wariantach naszej rzeczywistości i o tym, jaka może być przyszłość, opierając się na różnych innych wypowiedziach czy na moich obserwacjach życiowych. No i ostatnio właśnie, jak powiedziałem, że jakiś misiu z Bundestagu zapowiedział jakieś wielkie wydarzenie 24 września, to już bardzo niedługo, bo chyba pojutrze czy po pojutrze, no to w tej sytuacji od razu trochę tam lamentów i oburzenia popłynęło w moją stronę. No, nie jestem pewien, czy ten ktoś miał rację, chociaż wiadomo, że jest dobrze poinformowany. Poza tym często wysyłają różne informacje, żeby zdezorientować ludzi. Ja tylko mam swój punkt widzenia i opowiadam o tym, jak to mogłoby być i co może być, jeśli na przykład takie coś się wydarzy. I oprócz tego staram się być pragmatyczny, w związku z tym też mówię, jak moim zdaniem można ustosunkować się do takich czy innych wydarzeń. A były już jakieś wpisy, że jestem czarnowidzem, no ale tu taka dygresja dla tych, którym zwieracze puszczają ze strachu, żeby nie oglądali moich programów. One i tak nie straszą, przynajmniej ja nie widzę tam straszenia. Pokazuję tylko, co może być i pokazuję ślepotę niektórych ludzi. Bo jak wspomniałem, odkryć możemy, że jesteśmy w innym kraju. Właściwie to nie trzeba tego odkrywać, bo jesteśmy. Kiedyś urodziliśmy się w Polsce, która też nie była prawdziwa, ale bardziej polska i bardziej ojczyzną niż teraz. To, co administracyjnie funkcjonuje, jest korporacją. Jeśli ktoś o tym nie wie, no to śpi głęboko, jest w czarnej dupie. Takich odkrywek jest bardzo wiele, bo i wśród tych, którzy nami rządzą, nie ma Słowian ani Polaków w przeważającej większości, a ci, którzy już są, to tak mocno się sprzedali, że praktycznie nie służą narodowi, tylko korporacjom. I to też zostanie odkryte i pokazane i to nie jest żadna nowość, więc nie wiem, czym się tak niektórzy oburzają, że to jest niemożliwe i tak nie jest. Bardzo wiele osób z tych tak zwanych świecznikowych stanowisk, celebrytów, władców tego świata ma naprawdę inne nazwiska. I najprawdopodobniej jak już zmieni się nazwa kraju, zmienią się przepisy, zmienią się różne inne rzeczy, to oni odkryją prawdziwą swoją twarz.
No w końcu apokalipsa oznacza podniesienie kurtyny, czyli odsłonięcie kłamstwa i pokazanie rzeczywistości taką, jaka jest. Tu nie ma co się oburzać, lepiej może odróbcie lekcję i pooglądajcie sobie różne wpisy w urzędowych czy rządowych stronach internetowych, bo oni wcale tego nie ukrywają. Większość przepisów w tym kraju jest skierowana przeciwko narodowi, przeciwko obywatelom. Chociaż to nieładne słowo obywatel. Obywatel to jakby jest niewolnik, który przynależy do jakiejś tam zagrody, w tym przypadku tutaj Republic of Poland. No i to wszystko. No jest przeciwko ludzkości. To jest to. Jeśli jakaś tam dyrektywa, czy nie wiem nawet jak to się nazywa, która mówi, że obce wojska mogą strzelać do Polaków, jeszcze cię nie obudziły, no to śpij se dalej, no co mnie to obchodzi. Tylko później jakieś tam oburzenia, że budzę was, czy obudzi was rzeczywistość i tyle. Ja mówię do tych, którzy przecierają oczy i być może już zaczynają coś widzieć. Poza tym nie interesuje mnie biadolenie, co to będzie, jak to będzie, bo ten świat się kończy i bardzo dobrze, jest bardzo chory i trzeba pozwolić mu zdechnąć, no, zapaść się pod ziemię. A dopiero na gruzach tego wszystkiego, ewentualnie ci, którzy zostaną, będą budowali nową rzeczywistość, nową ziemię. Jak ona będzie wyglądała, też nie wiem, bo nie jestem wyrocznią, mogę mówić tylko o tym, jak sobie to wyobrażam, ale nowa ziemia będzie budowana już nie na bazie umysłu, a na bazie serca. To trudno nam sobie to wyobrazić. A tak opowiadam o tych swoich sprawach w swoich filmikach. Jak widać, w dużej mierze jest to wołanie na pustyni, bo odzew jest niewielki, a jeśli już jest to, tak jak wspomniałem, wyrywkowo, zdawkowo opiniują, krytykują, opluwają. No te opluwające wpisy i teksty to od razu idą do kosza a pamiętajcie, że karma wraca, przynajmniej na waszym poziomie. No ale to jakby taka mała dygresyjka. No i teraz wracam do tej oglądalności. Nie mam jakichś ambicji, żeby mieć tysiące czy setki tysięcy oglądaczy, bo to i tak by chyba nie najlepiej o mnie świadczyło. Populiści mają takie tylu subskrybentów i takie oglądalności. No ludzie lubią, jak ktoś im obiecuje, najlepiej gruszki na wierzbie, czy że tak jak rząd da wam pieniądze, ale oczywiście najpierw wam zabierze, bo sam swoich nie ma i tak dalej, i tak dalej, więc te wszystkie rzeczy ciekawie się rozwijają. Ja nie jestem populistą, chociaż wiem, że gdybym był, miałbym większą oglądalność. No ludzie lubią w kupie przebywać, bo się czują bezpiecznie, tylko nie myślą o tym, jak w tej kupie jest i co później dzieje się z kupą, jak już ktoś spuści wodę.
W kupie może i jest jakieś złudne poczucie bezpieczeństwa i tego, że kupa wie lepiej, no ale moim zdaniem kupa nie wie lepiej. Droga rozwoju, droga tak zwanego zbawienia, droga na nową ziemię to jest droga solistów. Soliści współpracują ze sobą, kontaktują się, ale każdy idzie sam. Nikt nikogo na plecach nie niesie i nie obiecuje czegoś, czego nie może spełnić. To jest podstawowe zadanie solisty. Iść szybkim, czy tam no takim krokiem, na jaki go stać w danym momencie i działać. Bez działania, bez pracy nad sobą, bez orientowania się w tym, jakie moce posiadamy i co przespaliśmy, co możemy obudzić w sobie, nie będzie żadnego postępu, bo jak będziemy czekali na kogoś, kto nas zbawi, to niestety nawet jeśli on przyjdzie, to później wystawi bardzo słony rachunek. A kryzys zapowiadają od dawna, nie trzeba być wróżką czy nawet jasnowidzem. W tym kryzysie zawiera się cała esencja drogi czy tam sposobu schematu zniewolenia ludzkości. W tym kryzysie, jeśli czytać tylko oficjalne gazety, możemy znaleźć sposób jaszczura na to, żeby zapędzić ludzi do różnego typu obozów koncentracyjnych i zmusić do posłuszeństwa i do niewolniczej pracy na rzecz jaszczura. To jest oczywiste, bo nawet tego nie kryją. Ceny energii, ceny wszystkiego idą tak strasznie w górę, że niedługo po prostu naród nie będzie miał z czego żyć, zwłaszcza że firmy się zamykają, więc i możliwości zarobku są coraz mniejsze. No, czy to jest powód do biadolenia? No można biadolić, ale można też zastanowić się, co możemy zrobić, żeby sobie w tym poradzić. Jakieś grupy samopomocy zdecydowanie. Ci, którzy mogą, to żeby dawali dyla z miasta, bo w miastach będzie najgorzej. Ale oczywiście każdy wie lepiej, niech sobie robi co chce. Ja tylko mówię, jaka jest moja opinia. Warto te grupy jakiejś tam obrony czy samoorganizacji sklecić. Każdy ma inne talenty i będzie mógł być przydatny do tego, by później służyć pozostałym w danej dziedzinie. Warto znaleźć sobie jakieś miejsce na wsi u zaprzyjaźnionego rolnika, w jakimś gospodarstwie, może ośrodku czy czymkolwiek i tam w razie W wylądować z całą grupą. Warto zrobić jakieś zapasy, czy to będzie paliwo, czy to będzie jakaś żywność, czysta woda. Pamiętajmy, że woda jest zatruwana, a w momentach, kiedy będą chcieli zniewolić ludzkość jeszcze mocniej, to będzie zatruwana mocniej.
Dobór żywności, kupowanie prosto u rolnika, a nie gdzieś tam w supermarketach, gdzie wiadomo, co się dzieje. No i tak dalej, i tak dalej. No trudno mi tutaj wam opowiadać o tym, co możecie zrobić. Każdy ma swoją kiepełę i niech sobie myśli. Każdy ma zresztą swój sposób. Jeden będzie chciał z Plejadanami sobie wchodzić w układy, drugi z Jezusem, a jeszcze inni z jaszczurem. No. I tak można, i tak można. Jest to gra zwana życiem i działamy tak, jak nam wygodnie. Działajmy sobie, budujmy to wszystko, ale jeśli chcemy przejść w miarę suchą nogą przez te całe zamieszania kryzysowe, które prawdopodobnie potrwają półtora roku, może dłużej, nie wiem, zależy jak dla kogo, no to warto się przygotować. Jak nasi przodkowie mówili, Bogu świeczkę i diabłu ogarek. Trzeba by było się przygotować i tu, i tu, bo w końcu i czarne, i białe mieszka w nas. To my kreujemy to, co karmimy, czyli to, na co zwracamy uwagę. Jeśli będziemy się bali, będziemy zwracali uwagę na pokrzyki Matrixa, na to, co w telewizji, w mediach czy w internecie, to damy się wciągnąć, zasilimy te wszystkie wydarzenia swoją własną energią i ściągniemy je do swojego życia. Koncentrujmy się lepiej na tym, czego pragniemy, nie dajmy się tym krzykom Matrixa, no i działajmy po swojemu. Pamiętajmy, że olbrzymie moce są w nas i tylko trzeba je odkryć, trzeba się trochę obudzić. No i nie czekać, a działać, bo bez ruchu to niestety samo nie przyjdzie, a nawet jeśli przyjdzie, to w bardzo mizernej formie. Więc po co ci jakiś tam karzełek, kiedy możesz mieć potężną moc i potężne oddziaływanie na swoje życie. To też jest mój punkt widzenia i możecie się z tym zgodzić lub nie. Jak to wspominałem wielokrotnie, mnie to wkoło ptaka lata. Ja zajmuję się swoim otoczeniem, swoimi sprawami. Ja mam taką wewnętrzną potrzebę, żeby z wami się dzielić tą wiedzą, bo wiem, że jest jakaś niewielka grupka ludzi, którym te informacje się przydają. No i na tym polega ta cała gra, ta cała zabawa, bo życie nie musi być bardzo poważne, możemy potraktować je tak jak Zorba. Idę właśnie ścieżką Buddy Zorby, czyli duchowość na pierwszym miejscu, ale też i korzystania z życia, czyli zabawa. Życie może być zabawą, jeśli tylko sobie na to pozwolimy. Wtedy się okaże, że łatwiej wszystko nam przychodzi. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że chłód nadchodzi i tutaj też przydałoby się coś z tym zrobić. Wiem sam, bo u mnie strasznie zimno i na zewnątrz jest cieplej tu w lesie niż w mieszkaniu, w którym teraz mieszkam.
A warto, to jest też dla mnie informacja i już myślę o tym, jak się przygotować do tego, żeby zimą nie odczuwać podobnych dyskomfortów niż teraz. Są na to sposoby, chociaż Wim Hof pokazuje jedno z nich. Leszek, z którym robiłem wywiady, to jest człowiek, który w ogóle nie je od 20 lat. Też można przesłuchać te audycje i zastanowić się, co moglibyśmy wprowadzić do swojego życia. No te wszystkie sprawy mogą być nam bardzo pomocne, więc polecam. Polecam, ale nie namawiam. Rób ta, co chce ta, jak to mawiają klasycy. No i działajmy, działajmy. Zapraszam jeszcze na ostatnie spotkanie, przynajmniej z tego cyklu Nieśmiertelny Gracz, które odbędzie się, mam nadzieję, 1 października w Poznaniu. Można się zapisać, wysyłając maila na adres neoland@op.pl. No i cóż, no i tam więcej się dowiecie, jak przygotować się do tego kryzysu, bo on na pewno nastąpi. To, że niektórzy krzyczą zwyciężyliśmy, to ja nie widzę tutaj żadnych podstaw, żeby im wierzyć. Oczywiście odszczekam wszystko, jeśli by rzeczywiście tak było, ale nie sądzę, bo no, logika przeczy temu chociażby. Na razie jaszczur w natarciu i trzeba coś zrobić, żeby przetrwać to natarcie. Później, jak straci siły, żebyśmy byli na tyle żywi, abyśmy mogli zagospodarować to, co zostanie. No i taki jest mój przekaz. Wszystkiego, co najlepsze Wam życzę. Cześć wszystkim, do zobaczenia w następnych programach.
Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.